Przyprostokątne w trójkącie prostokątnym mają długości 1 oraz pierwiastek z 3. Najmniejszy kąt w tym trójkącie ma miarę. Żeby rozwiązać to zadanie, to na początku narysujemy rysunek poglądowy, czyli narysujemy trójkąt prostokątny i podpiszemy w nim znane długości boków. Wiemy, że jeden bok jest równy 1, a drugi pierwiastek z 3. Pierwiastek z 3 to jest liczba większa, zatem ten dłuższy bok podpiszemy, że ma miarę pierwiastek z 3, a krótszy bok ma długość 1. My musimy obliczyć miarę najmniejszego kąta w tym trójkącie. No najmniejszy kąt gołym okiem widać jest w tym miejscu. Najmniejszy kąt w trójkącie jest naprzeciwko najkrótszego boku. Oznaczmy sobie ten kąt alfa, to jest kąt, którego miarę musimy wyznaczyć. No i do tego celu jakoś wykorzystamy podane dwie długości boków, podane długości przyprostokątnych tego trójkąta prostokątnego. Kąt alfa i dwie przyprostokątne można połączyć tangensem. Z definicji tangens kąta alfa w trójkącie prostokątnym to jest stosunek dwóch przyprostokątnych. Na początku bierzemy przyprostokątną naprzeciwko kąta alfa, a potem tą drugą przyprostokątną. Czyli napiszmy, że tangens kąta alfa w naszym przypadku jest równy 1 do pierwiastka z 3, czyli 1 przez pierwiastek z 3. No i tutaj jeszcze usuniemy niewymierność z mianownika. To się równa, mnożymy przez pierwiastek z 3 górę i dół, czyli napiszmy tak, 1 przez pierwiastek z 3 i teraz razy góra przez pierwiastek z 3 i dół także przez pierwiastek z 3 i w wyniku tego na górze otrzymujemy pierwiastek z 3, a na dole pierwiastek z 3 do kwadratu, czyli po prostu 3. No i teraz, gdy już mamy wyliczony tangens alfa, wiemy, że jest on równy pierwiastek z 3 przez 3, to albo pamiętamy, że alfa w takim przypadku jest równy 30 stopni, czyli możemy od razu napisać, że alfa jest równa 30 stopni, jednak gdy tego nie pamiętamy, to możemy spojrzeć do tablic trygonometrycznych, które również są dostępne na maturze. W szczególności jest dana taka ładna tabelka z kątami trygonometrycznymi, z funkcjami trygonometrycznymi, z sinusem, kosinusem i tangensem tych pięciu najczęściej spotykanych kątów. Patrzymy, że tangens alfa jest równy pierwiastek z 3 przez 3 właśnie dla 30 stopni, no i stąd odczytujemy właśnie miarę kąta alfa. Tu miara jest podana w stopniach, tutaj w radianach, na poziomie podstawowym wszystkie miary kątów są podane w stopniach, więc ta linijka tutaj nas nie interesuje. My odczytujemy, że alfa jest równe 30 stopni i zaznaczamy prawidłową odpowiedź, w tym przypadku odpowiedź B.